Witajcie, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Sylwek z tej strony, a ze mną jest Szymon.
Cześć.
Skoro spotykamy się we dwóch, to oznacza jedno, że znowu mamy do czynienia z wielką kolekcją komiksów Bohaterowie i Złoczyńcy. Tym razem mamy Legion Samobójców. <laughs> Tak, zgodnie z tym, co Szymon powiedział, to jest tom 11.
Tom 11.
Mamy grzbiet. Na grzbiecie mamy krokodyla. Dobrze mówię? Krokodyl?
Tak. Killer Croc.
Killer Croc. Dobrze. Mamy tutaj kawałeczek i widzicie, pamiętacie, jeżeli nie pamiętacie, to ja wam przypomnę, że w momencie, kiedy ja robiłem prezentację, unboxing, to ja się zastanawiałem, kto tu jest na tym grzbiecie. Wy oczywiście wyszliście mi tutaj z pomocą i powiedzieliście, że to jest Black Canary. Tak, i później czytałem kilka jakichś tam komiksów, natrafiłem właśnie na tę postać, a wcześniej po prostu nie miałem pojęcia, co to jest za kobieta. Dobrze, okładka prezentuje się wybornie, jak dla mnie. Dla ciebie, jak się okładka prezentuje, Szymonie?
Bardzo, bardzo fajnie. No. Lubię tego rysownika.
Mhm. I przyjrzyjmy się opisowi na dobry początek. Można to sobie zatrzymać. Mamy Legion Samobójców, Czarna Krypta. Tom zawiera kilka numerów, z czego tu jeszcze jest taki numer specjalny. Z tego, co Szymonie się orientuje, to jest to dubel, prawda? Jest to pierwszy tom takiego cyklu Odrodzenie, poprawię mnie w razie czego, Odrodzenie Legion Samobójców.
Tak, jeżeli w ramach Odrodzenia było wydawane Legion Samobójców przez Egmont, wyszło 6 tomów i z tego, co się zorientowałem, wszystkie historie z tego zawarte były w Polsce wydane, ale porozrzucane po różnych tomach.
Aha.
Czyli miałeś na przykład Legion Samobójców Odrodzenie i Legion Samobójców 1.4 było w tomie numer 1.
Mhm.
Legion Samobójców Zbrodnie Wojenne chyba były w tomie trzecim, a Harley Quinn i Legion Samobójców, ten prima aprilisowy numer specjalny, też gdzieś tam był między drugim a czwartym tomem. Czyli jeżeli chodzi o samą zawartość, same komiksy, to były już w Polsce wydane, aczkolwiek nie dokładnie w tej konfiguracji.
Porozrzucane, a tutaj zebrane w jedną całość. I powiem wam, że ja po raz pierwszy czytam te historie i one są według mnie bardzo ciekawie, zmyślnie połączone. Ja tutaj nie czułem, że jest jakiś rozrzut, że czegoś tutaj brakuje, że coś jest wrzucone, tak jak na przykład w Aquamanie. Pamiętasz, że nagle coś się pojawia, o co chodzi?
Ten numer zerowy.
Tak, tutaj takiego odczucia nie mam. A ty odniosłeś takie wrażenie, czy odwrotnie?
Nie, właśnie mi się byłem zaskoczony, bo myślałem też, że to będzie jakiś tak z różnych epok, że całkowicie, ale to jednak jest cały czas ta sama drużyna, że tak określę.
Mhm.
Bo oddział samobójców może mieć różny skład, zmienia się na przestrzeni lat, ale to jest w zasadzie cały czas ta sama drużyna.
Tak.
Nie jest na przykład tak, jak był ten Zła Krew, gdzie masz zupełnie, praktycznie prawie zupełnie inny skład, czy tam parę osób. Postaci się powtarza.
Mhm.
Tu jest jednak generalnie cały czas o tej samej ekipie.
Mamy wstęp, informacje związane oczywiście z Legionem Samobójców. Tutaj mamy autorów odpowiedzialnych za ten komiks i zaczynamy historią z Harley Quinn. Historia, wow, ona mi się podoba. Po pierwsze, przepiękna kreska. Kreska, za którą odpowiada Jim Lee, jak mniemam.
Nie tylko.
I nie tylko, ale aha, to zgadza się. Ale ja teraz patrzę na pierwsze strony i to jest to, co ja uwielbiam. Po prostu uwielbiam w tych nowych komiksach właśnie taką kreskę. I jest tutaj podany taki, jakby to powiedzieć, aby nie za bardzo zdradzić, to jest taki początek Harley Quinn w Legionie Samobójców, jednakże z delikatną nutą fantazji, wyobraźni.
Właśnie to jest tak skonstruowane, że do końca nie wiesz, czy...
No właśnie.
Zresztą sama bohaterka nie wie, czy to się wydarzyło naprawdę, czy tylko jej w głowie. A przez to, że jest sprytny zabieg poprzez zmianę rysownika i dodanie rysownika, który rysuje zupełnie inaczej, w całkowicie innym stylu, to wrażenie złudzenia i wątpliwości się pogłębia.
Zgadza się. I to jest mocny punkt już na początku tego naszego komiksu, właśnie historia z Harley Quinn. Ona skłania nas do zastanowienia się nad tym, co tutaj się wyprawia, a wyprawia się naprawdę dobrze. Więc nie zdradzając wiele, przechodzimy w sumie do głównego dania, które wita nas przepiękną ilustracją, przepiękną okładką. Nie wiem, jak tobie się podoba. Mamy tutaj okładkę do Legionu Samobójców Odrodzenie 1. Ja pamiętam podczas unboxingu zachwycałem się właśnie tą okładką. Świetnie zrobione. Naprawdę świetnie zrobione. Taki kolaż trzech zdjęć z twarzą Harley Quinn. Fajne. To jest na duży, duży plus. Lubię to. I co nas tutaj wita na kolejnej stronie? To kolejny taki fajny ukłon w stronę rzeczywistości. Tutaj z politykiem, myślę, że go kojarzycie. On już nie jest prezydentem, ale swego czasu był. Barack Obama. <laughs>
W czasie pisania tego komiksu był
Tak. Mamy tutaj Baracka Obamę rozmawiającego z, przypomnij mi szybko, jak ona się nazywa, bo już zapomniałem.
Amanda Waller.
Amandą Waller.
Amanda Waller. Waller.
Amandą Waller, tak. I świetna rozmowa, bardzo inteligentna. Barack Obama zbulwersowany tym, że powstaje jakiś legion samobójców.
Że on jest w ogóle. Że on nie tyle, że powstaje, że on jest i że on o nim nie wiedział i że generalnie nie wiadomo przed kim odpowiada, przed kimś niewybieralnym.
Tak. Tak.
Tak Ale mi się bardziej tam podoba podsumowanie tej rozmowy, że ten bulwersowanie, że tak nie wolno, nie wolno, nie możemy, ale jak później jest siła argumentów, że nie możemy, ale musimy.
Zgadza się? I to przeczytam dokładnie. Wyobrażam sobie, co by się stało z Ameryką bez zespołu X. To chory, paskudny świat, więc trzeba robić złe rzeczy, by chronić Amerykanów przed rzeczami, o których nigdy nie mogą się dowiedzieć, o których nigdy nie może się dowiedzieć Liga Sprawiedliwości, o których nigdy Pan nie może się dowiedzieć. Świetne. Słuchajcie, do mnie przemawia, do mnie trafia ten argument Amandy Waller. No oczywiście tutaj jest napisane, ja nawet nie zwróciłem na to wcześniej uwagi, bo powiem wam, że jak zaczynałem w ogóle przygodę, jak zaczynałem czytać ten komiks, to się zastanawiałem, jak to możliwe, że powstał Legion Samobójców, skoro jest Liga Sprawiedliwości, jest Batman, Superman i tak dalej. Dla mnie to też jest wręcz absurdalne i ja się nie dziwię tutaj Barackowi Obamie, że on jest tym skonsternowany, ale dosłownie świetnie scenarzysta z tego wybrnął. Wybrnął, pokazując nam później dwie fajne misje. Prawda? Nie wiem, czy słuchaj, jest sens opowiadać o tych misjach.
Tak.
Ja myślę, że warto zachęcić ludzi do przeczytania.
Bo pierwsza misja generalnie to jest, skrótowo można powiedzieć, w oparciu o tym zeszyt Odrodzenie. Bo jak wychodziło DC Odrodzenie, to praktycznie każda seria dostała taki zeszyt startowy. Jeden specjalny, w którym miało być takie krótkie nakreślenie zespołu bądź bohatera. Tutaj też to mamy. I ta pierwsza właśnie pokazuje, czym się różni Oddział Samobójców, Legion Samobójców od właśnie Ligi Prawdziwych Bohaterów, no bo jak trzeba kogoś zdjąć, to zdejmą. Jak trzeba wykonać misję, to wykonają. Jak ktoś może zginąć, to ktoś zginie. Nie ma sytuacji takiej, że oni nie będą, że powinni się zastanawiać, czy coś takiego.
Mhm.
I bardzo fajnie tam jest wprowadzona postać Ricka Flaga, który w tym komiksie dla mnie dużo zyskał, bo ja go wcześniej głównie znałem z tego filmu kinowego chyba z 2015 roku, gdzie postać była napisana i wykreowana fatalnie. Natomiast tutaj w komiksie pułkownik Rick Flag jest pokazany, dlaczego on musi być w tym oddziale samobójców.
Pułkownik, tak? Mhm, mhm.
Nie tylko jako przedłużenie zbrojne ramienia decyzyjnego, czy tam oddziału dowodzenia od Waller, ale właśnie ktoś, kto w tej bandzie psychopatów będzie miał jakieś zasady moralne. Ktoś, kto będzie ich naprostowywał, żeby nie odjechali za bardzo.
Tak. Tak. I bardzo, co mi się też podoba, to jednak ta relacja między Legionem Samobójców a Amandą. W pierwszej misji, tak mi się wydaje. No i tutaj rozmawia ze swoimi Ze swoją załogą Amanda. Zbrodnicze kanalie, cieszcie się, kraj was potrzebuje. Na co Harleen? Hurra, kocham mój kraj. I później, abyście nielegalnie i potajemnie najechali obce państwo i zrobili to, co wy, niedorozwoje moralne, potraficie robić najlepiej. Abyście coś ukradli. I każda osoba tutaj coś mówi i o to chodzi też w tym komiksie. Tutaj mamy sporą dawkę humoru, który dodatkowo podnosi atrakcyjność całej historii i tego Legionu, ponieważ oni są niedorozwojami moralnymi i na wszystko mogą sobie pozwolić. I czy wszyscy wychodzą bez szwanku, czy coś tam się dzieje, to zostawimy to już jako pewien sekret, <laughs> bo mamy zwrot akcji.
Generalnie. Tak, ja byłem zaskoczony, nie pamiętałem tego. Ja to kiedyś czytałem w wydaniu Egmontu z biblioteki, ale tego motywu nie pamiętałem i mnie zaskoczył.
Mhm.
W ogóle ta główna historia fajnie, fajnie sprowadza, że oni mają właśnie coś iść ukraść i bardzo mi się podoba, jak okazuje się, co to jest do ukradnięcia.
Tak, tak. W tej drugiej misji, prawda? To chodzi o tą drugą misję.
Tą czarną kryptę po prostu, że to muszą najechać ten kraj, co tam wylatują w kosmos i mają
Tak. Tak, i coś tam się skrywało.
i coś tam mają ukraść i generalnie co tam się dzieje, to mi się podobało.
Mhm. Tak. Warto przeczytać. Ja teraz tak przekartkowuję bardzo szybko. Kreska. Powiedz mi, jak ci się w ogóle podoba pod względem graficznym cały komiks?
Jim Lee.
On jest mieszany, prawda? Tu jest bardzo dużo autorów. Wydaje mi się, że to ty też mówiłeś, przyczepię się do tego, bo ja lubię łapać za słówka. Czy ty wspominałeś któregoś razu, Szymonie, o tym, że nie za bardzo przepadasz, gdy jest w jednym zeszycie aż tak dużo artystów?
W jednej historii, jeżeli każdy, w jednej historii, jeżeli każdy tworzy co innego.
W jednej historii. Mhm.
Natomiast jeżeli masz tutaj jedną zamkniętą historię, tą czarną kryptę, całość rysował Jim Lee, jest bardzo dobrze. Jak było ta na początku o Harley Quinn i to jej wyobrażenie, jak tam była zmiana rysowniku, też była sensowna, ponieważ tam miałeś to z powodu narracyjnego.
Mhm.
Że coś, co się mogło wydarzyć, ale nie musiało, było inaczej zupełnie rysowane niż tego, co się wydarzyło na pewno. Natomiast ta ostatnia historia, która jest już przez innego rysownika, a to też jest już jakby osobna, zamknięta całość. I tu nie mam z tym problemu. Co innego, jeżeli byśmy na przykład mieli te 4 numery tej czarnej krypty i pierwszą by rysował Jim Lee, drugą na przykład John Romita Jr., trzecią Ivan Reis, a czwartą nie wiem, ktoś jeszcze inny.
Mhm.
To wtedy byłoby gorzej. Natomiast jak całą historię, całą jedną historię rysuje jeden artysta, to jest bardzo fajnie.
Tak.
Tak na zakończenie chciałem jeszcze wspomnieć o tym, że po tych dwóch misjach mamy jeszcze dodatkowe takie zeszyciki. To są epizody. Epizody kilku członków Legionu Samobójców, które też przybliżają nam te postacie, ich sylwetki. Dobrze, mnie bardzo, bardzo się podoba rysunek, bardzo się podoba w ogóle ten komiks. Ja go uważam za kolejny hit tej naszej wielkiej kolekcji komiksów Bohaterowie Złoczyńcy, więc z miłą chęcią o nim prawie w tym momencie, z miłą chęcią go prezentuję. A ty jak go oceniasz?
Ja go oceniam zaskakująco dobrze. Mnie zaskoczył pozytywnie. Ja pamiętam, że ta historia była ok, ale średnia. A tu mam wszystko to, co powinno być, te wszystkie wątpliwości moralne. Bardziej, że jeszcze nie wspomnieliśmy, że po tej czarnej krypcie jest jedna jeszcze pełnoprawna historia. Jak muszą pewnego skompromitowanego polityka amerykańskiego, muszą go odbić z jakiegoś kraju, chyba z Francji.
Tak. I z Holandii, z Holandii.
Z Holandii. Muszą go, z Holandii go muszą wywieźć, bo w Holandii będzie sądzony za zbrodnie wojenne. I Amerykanie nie mogą sobie oficjalnie pozwolić, żeby jakiś polityk został skazany w Europie za zbrodnie wojenne. Więc wysyłają kogo? No, oddział samobójców. Jak któryś zginie, to zginie, jak wpadną, no to wysadzimy im głowy i generalnie się do nich nie przyznamy.
Mhm.
Ta historia znowu jest to samo, czyli znowu mi się podoba pod tym względem, bo znowu masz wątpliwość moralną.
Dobrze, więc rozumiem, że polecasz komiks.
Tak, tym bardziej, że materiał dodatkowy też jest fajny.
Ale w takim razie tutaj mam takie bardzo ciekawe pytanie, może zabiję ćwieka.
Mhm.
W takim razie powiedz mi, ponieważ my już omawialiśmy wcześniej ten komiks, Suicide Squad, i gdyby zestawić jeden komiks z drugim, to który według ciebie jest lepszy?
Zew krwi.
Zew krwi. Mhm.
Zew krwi.
Dobra.
Ale jest mniej lepszy niż się spodziewałem.
Mhm.
Nie wiem, jak to określić, że spodziewałem się, że ten Legion Samobójców, ta Czarna Krypta będzie dużo, dużo gorzej mi wchodziła, dużo gorzej się czytało, a jestem pozytywnie zaskoczony do takiego stopnia, że się zastanawiam, czy sobie nie dokupić tych pozostałych tomów z Odrodzenia, żeby mieć całość.
Mhm. Mhm.
Bo też mnie zaciekawiło po prostu, co tam się dalej będzie działo. Coś tam pamiętam z biblioteki, ale nie czytałem całości. I się zastanawiam.
Rozumiem. Więc widzicie, jaka jest rekomendacja. Ja z kolei powiem, że po przeczytaniu Złej Krwi, a Czarną Kryptę, ja wybieram Czarną Kryptę. Mnie się lepiej to czytało. Ciekawsza dla mnie była tutaj historia, chociaż brakowało mi tutaj kilku postaci znaczących, które tutaj wystąpiły i ten humor. Humor jednak w Złej Krwi jest bardziej wyeksponowany. Jest taki, gdzie od razu się uśmiałem, od razu mnie coś zaskoczyło, więc jednak i drugie jest świetne.
Ale Szymon wybiera Złą Krew, ja wybieram Czarną Kryptę.
Ja sobie teraz nawet przypomniałem, co mnie tak uderzyło, po prostu kwestia Deadshota i jego rodziny.
Mhm.
To w Złej Krwi jest po prostu tak pięknie przedstawione, tak porządnie.
Tak.
No ale oba komiksy spokojnie się czyta, są pozytywne, bardzo pozytywne.
Zgadza się. Więc tym miłym akcentem serdecznie dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie, to jest 11. tom kolekcji Bohaterowie Złoczyńcy, który polecamy i zachęcamy do kupienia i zapraszamy na następny odcinek. Pamiętając przy tym, że należy zasubskrybować ten kanał i dać lajka, skomentować i polecić innym, bo warto.
Jak się podoba.
Dziękuję, Szymonie, do zobaczenia.
Dokładnie.
Cześć, cześć!
Na razie.